Szpital numer dwa w Mysłowicach otrzyma ponad dziewiętnaście milionów złotych z funduszy Krajowego Planu Odbudowy. Środki te zostaną przeznaczone na utworzenie zakładu opiekuńczo-leczniczego, który zapewni wsparcie osobom przewlekle chorym, niepełnosprawnym oraz pacjentom wymagającym rehabilitacji po poważnych schorzeniach. W placówce powstaną także stanowiska dla pacjentów wymagających mechanicznej wentylacji. To część ogólnopolskiego programu wsparcia szpitali powiatowych, w ramach którego Ministerstwo Zdrowia przeznaczyło na rozwój geriatrii i opieki długoterminowej niemal jeden przecinek trzy miliarda złotych. A więcej szczegółów poznamy niebawem.
Od marca następują zmiany na stanowiskach prezesów dwóch kluczowych miejskich spółek. pierwszego marca Łukasz Wszołek objął funkcję prezesa Miejskiego Przedsiębiorstwa Wodociągów i Kanalizacji w Mysłowicach. Kolejna zmiana nastąpi pierwszego kwietnia. Marta Tabor przejmie kierownictwo Zakładu Oczyszczania Miasta, zastępując Pawła Kaczmarczyka.
Urodziła się w dwudziestoleciu międzywojennym, przeżyła drugą wojnę światową i okres komunizmu. Dziś Antonina Pacanowska, jedna z najstarszych mysłowiczanek, skończyła sto dwa lata. Zapytaliśmy panią Antoninę, jak się czuje.
Jak na te lata to nie najgorzej.
Pani Antonina nie pochodzi z Mysłowic, lecz z miejscowości na Podkarpaciu, gdzie dorastała.
Okres wojny przeżyli właśnie bardzo, bardzo dramatycznie, bo też wojska najpierw hitlerowskie, niemieckie stacjonowały w pobliżu tam, gdzie mama mieszkała. Tam obok tej posesji, w której mama mieszkała, jest szkoła i w tej szkole stacjonowali właśnie Niemcy.
Gdy przyszli żołnierze radzieccy, było jeszcze gorzej. Potem pani Antonina poznała męża i przeprowadziła się do Mysłowic. Zajmowała się handlem, głównie w sektorze mięsnym.
Jest osobą spokojną, zdyscyplinowaną, pracowitą, energiczną. No teraz wiadomo, z racji wieku już trzeba gdzieś troszeczkę odpuścić i odpocząć.
Choć jak przekazują bliscy, jeszcze do dziewięćdziesiątego piątego roku życia pani Antonina mieszkała sama i świetnie sobie radziła, to aktualnie mieszka z córką w Tychach. Jak sama przyznaje, tęskni za Mysłowicami.
Opowieści, wspomnienia powodują, że człowiek przenosi się swoimi emocjami trzydzieści, pięćdziesiąt, sześćdziesiąt lat wstecz. Możemy dowiedzieć się, jak wyglądały nasze dzielnice, jakie były tradycje na naszych dzielnicach miejskich.
Czy jak w ogóle żyło się w Mysłowicach kilkadziesiąt lat temu? Wraz z resztą redakcji I T V M życzymy pani Antoninie przede wszystkim zdrowia, no i oczywiście dwustu lat.
Po latach działalności GO Kino Mysłowice ogłosiło zamknięcie. Ostatnie seanse odbędą się dwudziestego trzeciego marca. W komunikacie zespół kina podziękował widzom za wspólnie spędzony czas, wzruszenia i emocje, jakie towarzyszyły pokazom filmowym. Wiele osób będzie wspominać to miejsce jako ważny punkt na kulturalnej mapie miasta. Do końca działalności kino zaprasza na ostatnie projekcje.
trzynastego marca w wieku osiemdziesięciu dziewięciu lat zmarł Eugeniusz Sakwerda, ceniona postać w historii Mysłowic. Był między innymi dyrektorem K W K Mysłowice oraz prezesem M K S Górnik Mysłowice zero dziewięć. Uhonorowano go tytułem Zasłużony dla miasta Mysłowice. Ceremonia pogrzebowa odbędzie się dwudziestego pierwszego marca o godzinie jedenastej w parafii Ścięcia Świętego Jana Chrzciciela w Bończyku. dwunastego marca rano policja otrzymała zgłoszenie o kradzieży aluminiowych części balkonów i podestów z terenu jednej z firm w Mysłowicach. Wartość skradzionego mienia oszacowano na sto dwadzieścia pięć tysięcy złotych. Dzięki szybkiej akcji mysłowickich kryminalnych sprawcy zostali zatrzymani już po kilku godzinach. Okazało się, że to dwóch siedemnastolatków i dwudziestolatek. Jeden z niepełnoletnich był wcześniej poszukiwany po ucieczce z placówki wychowawczej. Skradzione przedmioty trafiły do skupu złomu, ale udało się je odzyskać. Plac zabaw przy miejskim żłobku niedługo zmieni się nie do poznania.
Otrzymaliśmy trzysta tysięcy złotych z dofinansowania z rządowego programu Aktywny Plac Zabaw. Także nasz miejski żłobek będzie wyposażony w nowy, bardzo bogato wyposażony plac zabaw. Termin realizacji zadania to czerwiec tego roku.
Środki z programu mogą być przeznaczone wyłącznie na doposażenie placów zabaw przy żłobkach. Nowa przestrzeń zostanie urządzona w zgodzie z naturą, a dyrektorka placówki podkreśla jej edukacyjny aspekt.
Na istniejącym już placu zabaw zostaną wykonane ścieżki sensoryczne, przede wszystkim z naturalnych materiałów, to znaczy z różnego rodzaju kształtów, kolorów, faktury kamieni, szyszek czy też pociętego drewna.
Nowe rośliny i elementy zabawowe mają sprzyjać aktywizacji dzieci.
Ten naturalistyczny plac zabaw będzie miał za zadanie w sposób właśnie naturalny i spontaniczny aktywizować naszych maluchów do spontanicznej aktywizacji, ale też tego, że przekłada się to na mikro i makro rozwój motoryki malucha.
Modernizacja zakończy się do grudnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Dofinansowanie nie wymaga wkładu własnego, więc miasto nie musi angażować własnych środków.
Dramatyczne chwile w jednym z mysłowickich autobusów. dziesiątego marca jeden z pasażerów prawdopodobnie doznał zawału serca. Sytuację zauważył kierowca, który zatrzymał się przy ulicy Oświęcimskiej i poprosił o pomoc patrol Straży Miejskiej. Do przyjazdu karetki poszkodowanym zajmowali się strażnik miejski oraz jedna z pasażerek, która wykazała się ogromną odpowiedzialnością. Dzięki ich szybkiej reakcji mężczyzna został przetransportowany do szpitala i, według naszych informacji, przeżył.
jedenastego marca na autostradzie A cztery w rejonie Mysłowic doszło do dwóch niebezpiecznych sytuacji. Najpierw o godzinie trzynastej siedemnaście zderzyły się dwa samochody dostawcze. W wyniku wypadku jedna osoba została ranna i wymagała pomocy medycznej. Strażacy zabezpieczyli miejsce zdarzenia i udzielili wsparcia poszkodowanemu. Dwie godziny później o piętnastej cztery płomienie objęły dostawczego Forda Transita. Na szczęście nikt nie ucierpiał, a strażakom udało się szybko opanować pożar.
Tym razem nie chodziło o zwiedzanie, a o konkurs i to rangi ogólnopolskiej. Dziś w Centralnym Muzeum Pożarnictwa w Mysłowicach dzieci i młodzież z Mysłowic sprawdzali swoją wiedzę z zakresu ochrony pożarniczej.
Wracamy po kilku latach do organizowania turnieju, ogólnopolskiego turnieju wiedzy pożarniczej Młodzież zapobiega pożarom. Jest to impreza, która jest organizowana od kilkudziesięciu lat na terenie całego kraju.
W Mysłowicach jej kontynuację przerwała pandemia. Teraz jednak turniej ma zostać na stałe wpisany w harmonogram miejskich imprez. By wziąć udział w konkursie, dzieci i młodzież musiały wcześniej odpowiednio się przygotować.
Jak się zachować w trudnych sytuacjach, jak udzielić pierwszej pomocy, nabyć tą wiedzę z zakresu ochrony e, przeciwpożarowej.
I nie tylko, bo w dzisiejszych dość niepewnych czasach każda informacja na temat postaw i zachowań w sytuacjach skrajnie niebezpiecznych jest na wagę złota.
Myślę, że zastąpi to choćby w takim małym, małej części obronę cywilną, której niestety nie ma w naszych placówkach oświatowych od jakiegoś czasu.
Dziś dzieci i młodzież wzięły udział w etapie powiatowym, potem czas na finał ogólnopolski.
Dziś i wczoraj w Galerii M dwa Mysłowickiego Ośrodka Kultury odbyły się jubileusze Złotych Godów. Świętujące pary odnowiły swoje przysięgi małżeńskie i odebrały medale przyznane przez prezydenta R P.
czterdzieści par otrzymało medal za pięćdziesięciolecie pożycia małżeńskiego. I właśnie jedenastego dwunastego marca zapraszamy tutaj naszych jubilatów, którzy z rąk prezydenta miasta otrzymali medale za długoletnie pożycie małżeńskie. Dlatego ogromnie się cieszymy, gratulujemy.
Wzruszające chwile dopełniły gratulacje, kwiaty oraz serdeczne życzenia przekazane przez prezydenta Dariusza Wójtowicza, wiceprezydenta Wojciecha Chmiela i kierowniczkę Urzędu Stanu Cywilnego Paulinę Kalisz. Zapytani o receptę na trwałe małżeństwo jubilaci są raczej zgodni.
No trzeba się kochać, to jest najważniejsze.
Po prostu jeden drugiemu ustępuje, jak coś się dzieje i, i, i tak i to trwa tyle lat. No i jesteśmy szczęśliwi bardzo.
Wyrozumiałość przede wszystkim, zrozumienie.
Przede wszystkim porozumienia między sobą, wytrwałości w ewentualnych jakichś y, sytuacjach sprzecznych, prawda?
No i najwa-
Żeby jeden, żeby jeden drugiego postarał się choćby nawet po kilku dniach zrozumieć.
I uczucie. I uczucie. Najważniejsze jest uczucie. Jak się ludzie kochają, to wytrwają. <laughs>
Trzeba mieć e, zainteresowania, każdy osobno oczywiście, nie? Każdy musi mieć swoje miejsce, jakieś tam wyjścia i tak dalej. No i tak się ciągnie.
pięćdziesiąt lat po ślubie to bardzo ważna data nie tylko dla rodzin, które mm, przeżywają ten jubileusz, ale również dla nas, dla Urzędu Miasta Mysłowice, dla władz miasta Mysłowice. Jest to jedna z najważniejszych chwil w naszym życiu, życiu zawodowym. Cieszymy się, że możemy tych wszystkich ludzi uraczyć, zaprosić, możemy z nimi chwilę porozmawiać i dowiedzieć się, jak przeżyli swoje pięćdziesiąt lat.
Do gratulacji przyłącza się redakcja telewizji Mysłowice, a listę jubilatów znajdziecie na i t v m kropka p l.
Dobra wiadomość dla pasażerów komunikacji miejskiej. dziewiątego marca Górnośląsko-Zagłębiowska Metropolia wprowadziła nowe zasady dotyczące ważności biletów jednorazowych i pakietowych. W przypadku awarii pojazdu, objazdów czy remontów podróżni będą mogli kontynuować przejazd na tym samym bilecie, korzystając z innej linii. Zmiany mają na celu ułatwienie podróżowania w sytuacjach, na które pasażerowie nie mają wpływu.
Utwory niekwestionowanego mistrza Młynarskiego w wykonaniu znakomitych muzyków. To musiało się udać. Tak też było i tym razem na koncercie w czwartkowy wieczór w kultowym kinoteatrze Znicz. Myrczek Schmidt Quintet w doskonały sposób zainaugurował powrót do czwartkowych wieczorów jazzowych organizowanych przez Mysłowicki Ośrodek Kultury, prezentując materiał ze świetnego albumu Młynarski bynajmniej. Publiczność miała okazję usłyszeć jazzowe interpretacje utworów. Wojciechowi Myrczkowi i Piotrowi Schmidtowi towarzyszyli inni znakomici muzycy.
Z Krzysztofem Hardzinem na fortepianie, Andrzej Święs na kontrabasie, Sebastian Frankiewicz na perkusji. Także gruba sytuacja, całkowicie nowe, fantastyczne aranżacje do tekstów Wojciecha Młynarskiego. Aranżacje autorstwa głównie Krzysztofa Hardzina, ale także Sabiny Mek.
Skoro powrót cyklu, będą więc i następne koncerty. Jakie?
W kwietniu, dwudziestego czwartego kwietnia, zespół Moonhawks katowicki, zespół, który będzie odgrywał swoją najnowszą płytę dla Państwa. Natomiast dwudziestego drugiego maja niezwykłe spotkanie, czterdziestolecie pracy artystycznej, projekt The Nomads Quartet i oczywiście Bernard Maseli. Wspaniały skład międzynarodowy.
Nam pozostaje zaprosić więc na kolejne jazzowe czwartki.